Dzisiaj w Szoruj przed nami dużo pracy. Będziemy czyścili wóz transmisyjny warty czterdzieści pięć milionów złotych. Oczywiście jak był kupiony. Mamy takich samochodów sześć sztuk w opiece, a dziś chcę Wam pokazać naszą pracę od A do Z z tym właśnie samochodem. Zapraszam. Na początek musimy cały samochód opróżnić, wyjąć z niego krzesła, bo jest tu sporo krzeseł, sporo osób pracuje w takim samochodzie. Wszystkie te krzesełka sobie wyczyścimy, upierzemy, później odkurzymy podłogi, przedmuchamy konsolę, wyczyścimy je dokładnie, umyjemy monitory, mm, oczywiście upierzemy te wykładziny, które są na ścianach. E, przed nami sporo pracy. Startujemy z robotą. Na początek upierzemy i wyczyścimy wszystkie krzesła. Voila. Zaczynamy przedmuchiwanie sobie wszystkich konsol, pozbędziemy się nadmiaru kurzu. Widzieliście tą ilość kurzu? Właśnie po to przedmuchuję sobie przed czyszczeniem całe konsole, żeby później mieć ułatwienie. Konsole odkurzone, wydmuchane, a teraz odkurzamy podłogę. Lecimy. Podłogi już dobrze odkurzone. Zaczniemy czyścić konsolę. Musimy pamiętać o każdym zakamarku. Następnie umyjemy monitory i przejdziemy do prania wykładzin. Do czyszczenia i mycia monitorów używamy specjalnych środków chemicznych i główną zaletą jest to, że są antystatyczne. Zaczynamy pranie wykładzin. Zobaczcie, ile tego tutaj jest. Wyobraźcie sobie, jak, jak dużo roztoczy kurzu siedzi w tych wykładzinach. Dlatego tak ważne, żebyśmy je dokładnie uprali. Zaczynamy pranie. Rozpoczniemy pracę od sufitu, później upierzemy ścianę. Po praniu wymopujemy cały pojazd i położymy jakiś fajny zapach, żeby ludziom się przyjemniej tutaj pracowało. Startujemy.
Mop przygotowany, będziemy mopowali podłogę, ale w międzyczasie podamy jeszcze sobie zapach na, na wszystkie ściany w pomieszczeniach, żeby było przyjemnie. Komfortu przebywania podajemy fajny zapach, w tym wypadku mister Boss. A teraz zaczynamy mopowanie. Mamy ku końcowi naszej pracy, zostało nam tylko mopowanie i lecimy do domu. siedem godzin minęło, a wóz transmisyjny gotowy do pracy. Jak widzicie, nie boimy się trudnych zadań. Jeśli macie coś podobnego do zrobienia, to zapraszam serdecznie. Szoruj kropka p l, wyczyścimy wszystko. Jako bonus powiem Wam, że głównie nagrywaliśmy w tym pomieszczeniu, ale chciałbym Wam pokazać cały wóz transmisyjny. Chodźcie śmiało. Tutaj mamy korytarz, który prowadzi do innych pomieszczeń. Tu jest jeszcze jedno. W sumie chyba naj, najważniejsze, jeśli chodzi o pracę tutaj ludzi. Chodźcie dalej. O, i tu śmiało. To pomieszczenie jest największe. Jak widzicie, tej pracy jest sporo. Tak to mniej więcej wygląda. Na razie.